Cześć, witam was wszystkich bardzo wszystkich. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Freakowsky i gramy sobie w ExpendaBros. Kurwa, jak chujowy czar Harry'ego Pottera, ale spoko. Tak, to jest darmowe, jakby co chcecie zagrać, wejdźcie sobie na Steama, tam macie tam free to play chyba, coś takiego. Zrobię taką małą serię z tego. Ale biedak, kurwa, nie mógł nagrać Bioforce'a. Ha, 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 ha. Dobra, więc niestety nie, ale nagrywam to i jest fajnie. <laughs> Jest darmowe, mogę zagrać, nie? 3, 2, 1, go! Jezus, czuję się, jakbym grał w Tekkena dwójkę lub trójkę. Jej. Helikopter! Zrobię taką małą serię, bo nie mam i tak nic co nagrywać, bo Minecraft niestety kurwa zżera większość FPS-ów. To jest najśmieszniejsze. Z których z tysiąca, debilu. Z połowy tych FPS-ów, co mi zabiera, to ja powinien mieć jeszcze 10 razy więcej. Dobra, ale jesteśmy teraz takim kolesiem, nie wiem, jak on się nazywa. Johnny Johnny Halony. Johnny Johnny Halony, what? I tu są takie ludziki, nie? Których musimy pozabijać. Ja lubię się strasznie skradać. Więc tak będziemy to robić. Tak, dzieje się tutaj totalny rozpierdol. Zabiją kobiety. Chyba to są kobiety. Mają więcej pikseli. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? Piksele i w ogóle nie. Tapeta i ten tego. No, to właśnie. Kurwa, nie było śmieszne. Uff, jak to rozpierdala, ty! Jakie kurwa dźwięki? Nie da się tego przyciszyć? No kurwa, niestety zamknij mordę, co? O, mogę jej dać broń? Patrzcie, kurwa, mam własną załogę G. Daj se... Kurwa. O, jesteśmy kolesiem, który rzuca nożami. Którego uwielbiam. Wygrałem! I tak, tak to się prezentuje. Zrobię sobie taką krótką...
Dzięki, gro! Dzięki, że mi pozwolisz coś powiedzieć. Kurwa, nienawidzę tego. Ech, chyba zaraz wyłączę w ogóle dźwięki. Ale nie będzie słychać dźwięku strzelania. Strzelania. Ej no. Na razie chcę zrobić return to menu. Wow, jakbym nie wiedział. Gramy na normalu, lol. Ej. Kurwa, naprawdę tu nie ma przyciszenia? Będę musiał się w chuj mocno podgłośnić. <clears throat> Przepraszam. Mikrofon do góry, okej. Continue.
3, 2, Go, go, go!
1, go. Ready, steady, go. Tak to było w wyścigach? Jak było w Tekkenie? Kurna, nie pamiętam, jak było w Tekkenie, no.
3, 2, 1, go!
Ej no, panie, bierz tą broń i jedziesz ze mną. Ups, to chyba nie ten level. Ta, to nie ten <laughs> level, sorry. Bo ja już przeszedłem tą grę. Tylko jakoś tak chciało mi się to nagrać. Dobra, zagramy od nowa. No co tam, będziecie mieli jedną planszę taką samą. No co? I tak była krótka. Go, go, go. Go, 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 go. Nie. Przestań, kurwa. Jesteś niefajny. No wiem. <laughs> Ale jesteś, kurwa, pojebem. Grujmy. Jeszcze Deadpoola wam nagram, bo miałem Deadpoola nagrać, bo mam Deadpoola w ogóle, wow. Zapomniałem o tej grze. A dobrze wiedziałem, że ona była zajebista. Wow. Jakby co, to na razie nie będziemy mieli tych kolesi, bo to jest taka fabułka, że my dopiero ich znajdziemy i inne takie, wiecie. Wow. Ej! Dali im pigułki gwałtu i dopiero je zabiły, czajcie to? Świnki! O, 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 o. Ta nie wie, co się dzieje, a ja właśnie ci powiem, co się dzieje. Giniesz! Szmato. O. Idziecie nam.
Paradise. A, sorry. Dobra, i przeszliśmy znowu to samo. Wow! Nie no, wkurza mnie strasznie ta muzyka. Jak mnie będzie mało słychać, to przepraszam. <laughs> Nienawidzę tej muzyki. Nienawidzę. Po prostu kurwa nie. Ej no. Ej nie, to była ta plansza, kurwa. Wojtek, co ty zrobiłeś? Jednak to była dobra plansza, przepraszam was. Tak, jestem głupi. Tego kolesia na końcu zabijemy. Tak, bo to w ogóle... Bo tak naprawdę to jest Bioforce, ale pod inną nazwą, nie? Tylko że takie jakby demo. Ale napierdalam. Aż się drzewo poruszyło, wow. Te pikse. Ci jak nawalają. Jeszcze dostał w głowę. Nie, nie, bo ci debile rozjali most, kurwa. Hihi. Hihihihihi. Aha. Okej. O, teraz ten będzie mega boss, kurwa. Ja tu pamiętam, że ja tu ginę zawsze. Ho, ho, ho. Bo ja nie ogarniam na początku sterów. Właśnie tak zginęliśmy. Tego się nie da przeżyć. Znaczy może się da, ale ja tego nie umiem. Później ten boss jest taki chujowy. <laughs> Jakby co to ten, po prostu to jest ciąg dalszy, bo tu musieliśmy zginąć. Tak czy inaczej, bo się... Pamiętam, że go tak długo biłem, że on w ogóle nie ginął. I to było najdziwniejsze. Bo to po prostu był taki boss, którego się nie da pokonać. Bo jesteś po prostu kurwa chujowy i tyle. Idź se gdzie indziej. Jesteśmy pikselami w ogóle, to jest zajebiste, lubię piksele w grach. I maszujemy! Maszuj, maszuj! Aaaa! Maszuj! Masuj, <laughs> lol. Masuj, maszujemy.
Fraction complete!
Fraction complete. W ogóle kto to jest za koleś? Jak mi ktoś powie i źle powie, no to <laughs> macie przesrane. Kurwa, nie pamiętam jego imienia. Jestem zjebany. Nie oglądam filmów, więc sorry. <laughs> Tak właśnie wychodzę z domu. <laughs> I tu mamy pierwszego naszego brosa. Brosa? Bro. Naszego zioma. Postaw głowę. <laughs> Kto to będzie? Kto? Unlocked Blee Bloxman. Aha. Okej. Dobra, rozumiem was. Rozumiem wasze intencje. Aha. Sparta. I znowu ten koleś. No nie, no nienawidzę cię. O kurwa! <laughs> Sam by mnie wysadził. Kolejny bros? <laughs> Ci kolesie ten, jak oni się nazywają, to jest... Zapomniałem ich nazwę, oni się jakoś nazywają, czasami się zabijają. Kamehame? Nie. <laughs> Kamehame to było co innego. Jakby co, to ja zabijam ich po prostu wszystkich, bo muszę. Bo mi się chce. <laughs> Nie, dostaję punkty po prostu za to. I mam to na Steamie. Hihi. Jej. Ale ty to długo robisz. Dobra, jeszcze jedno. Pewno to będzie, ta seria będzie miała z jakieś 1-2 odcinki. Tak coś czuję, nie? Ale zaraz kończę, po tej rundzie.
1, go! Bruno Jensen!
Haha. Jego kocham, on lepszy. Kurwa. Yeah. Fajnie się tu skrada w ogóle. Nara! Nie kurwa, o to mi chodzi. Ale wyszło. <laughs> Nie no, tą grę. Nie, piękny to jest. Kurwa. To taką frajdę sprawia. Jak się oni tak rozwalają, taki... O, w ogóle pokażę wam coś najfajniejszego w tym. Siemano, ludziska.
No zabił mnie, no, skurwie. Ohu. Nie no, to jest kurwa zabawa w ciuciu babkę. O, zabiłem go. Nie wiedziałem, że to jest amunicja, ale spoko. Fajnie to się zabija strasznie tym. Tak, wiecie, tym kolesiem, tym blondynem. To jest chyba jedna z moich ulubionych postaci. Jest mój blondyn! Jest mój blondyn, lol. Jaki gej. No to nie wiadomo. Oni nie wiedzą, co się dzieje wtedy. O to mi chodzi. I nara. I tak to się powinno robić. Wybuchowo. Rozpierdol ziomuś. O, pieski. Pieski też są spoko, bo jak na przykład zabiję ich, to one ich jedzą. Skurwa, wtrafił we mnie. Hi, hi, hi. Kurwa! In peace, bro. Kurczę, no to jest czasem trudne, no.
3, 2, 1, let's go!
Ho!
Bro Caesar!
Broziza, <laughs> what? Kocham tego kolesia, patrzcie, co on umie robić. Tunele, szmaty. A, znaczy nie tu! Kurwa, jeszcze we mnie wtrafił. Ha! Śmieć. Jak poleciał. Uuu, ale kocham tą grę. O kurwa.
Aha. Jej! Znowu blondasek. Jeszcze jest taki jeden fajny ziomuś z nożem. Czajcie to? Jedna już się do niego przylepiła, nie? A tamten se spadł, kurwa, widzieliście go? Se tak zleciał. O kurwa, te psy. Dobra, ale chociaż zginą. Parkour. Parkier. Naprawdę? Really? Czasem mnie to wkurza, że własne granaty zabijają. Ale tak to by było nie fair, nie? Dobra, teraz lecimy, już nie zabijam ich wszystkich. Jednak chyba ta... O, seria będzie miała trochę odcinków. Ale cieszcie się, nie? Pokażę wam jedną sztuczkę. Tylko muszę... O, jest. Zajebiste, co? <laughs> Wiecie, chodzi mi o to, że on się tak łapie. Fajne jest to, że mogę rakiety rozjebać. Chciałbym tak robić w prawdziwym życiu. Albo tak pistoletem. Z tymi ludźmi. Śmiecie. Kto wygrał? Ja wygrałem. Headshot! Dziwo. I widzieliście tego psa? Nie pobiegł do mnie, tylko pobiegł ten, po to mięso. Dobra! Jest! W końcu! Napierdala muzyka. Żo!
Eee. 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 Dobra, kurna. Nie, to w następnym odcinku. Ja byłem <laughs> Chciałem powiedzieć dirty lol. Ja jestem Freakowsky. <laughs> Ja pierdolę. Najgorsze pożegnanie ever. Dobra, ja jestem... <laughs> Ja byłem Freakowsky i będę Freakowsky. I to był ExpendaBros. <laughs> Oh fuck. Jestem chory umyśle. Zadzwońcie po karetkę. Dobra. <laughs> Ho, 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 ale suche. Dobra, więc ja byłem Freakowsky. To był ExpendaBros. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć.
To nie jest ptak, to nie jest samolot, rakieta kosmiczna to nie jest obłok, oh fuck, to nie bohater, to po prostu super.